Gōn. Polowani. Deptoł rŏz czasu jedyn jejger, myśliwiec bez srogachny las. Ôzglōndŏ sie, ôbziyrŏ sie naôbkoło we poszukowaniu, we sznupaniu za zwierzynciōma. Ôrŏz je niedźwiydź, srogachny ber. Tyn jejger anlyjowoł swoja dopelflinta, wycelowoł i prask! Kłymby rauchu, smōndu zasłōnili mu pole widzyniŏ, tōż tyż ôzgōniōł je mochaniym gracami. Zaziyrŏ, bera ani fto widzioł, ani śladu. Podlazuje bliżyj i czuje, że cosik go ôpaternie klepie po ramiu. Ôbejrzoł sie wartko, a sam ci genau na nim styrcy niedźwiydź i ze takim fałesznym uśmiychym gŏdŏ: „Wiysz, chopie, u nŏs je we tak ze zwyku, iże kożdy, fto do mie szczeli, fto mie prasknie i mie niy trefi, zrobi mi laska. Bydzie tak po chopsku musioł zrobić mi dobrze”. Wrŏcŏ wkurwiōny jejger, myśliwiec do chałpy i wydubuje kudły ze zymbiskōw, medykuje ze złościōm: „Te ubliżynie, ta zniypowŏga krwi wymŏgŏ. Już jŏ co to na isto szafna, jŏ to sporzōndza”. Pŏra dni niyskorzij skukoł sie tyn chop we tym samym placu ze borgniyntym ôd przŏciela srogokalibrowōm sztucōm ze ôptikrułōm. Ôrŏz na świetlok, na leśnŏ polana wkuloł sie rułowatŏ ber, tyn ôgrōmnucny niedźwiedź. Myśliwiec anlygowoł, przimierził sie akuratnie, wziōn jeszcze poprawka na wiater, strzimoł dych i prask! Podwiyl sie jednakowōż smōnd niy ôzwioł, poczuł lekuśke klepanie we ramia. I zaś tyn ber styrcoł za nim i rzyknōł: „Wiysz, chopie, u nŏs we lesie je ci taki zwyk”. Wrŏcŏ jejger ku dōmowi, wycharkuje floki ze kudeł bera i medykuje: „Dopelflinta niy wydoluła. Srogokalibrowŏ sztuca tyż sie rady niy dŏwała. Potrza by sam cosik jeszcze srogszygo mieć”.
Pŏra dnioszkōw niyskorzij zawachowoł sie we tym samym miyjscu ze takim granatnikym przeciwpancernym, kery sie ôn bōł lajsnōł ôd Ruskich kajsik na targu. Czekŏ, czekŏ, niy poradzi sie doczkać. Aże je, już zaś tyn sōm ôgrōmnucny niedźwiydź na tym samym świetlŏku. Przityknōł ta ruła ku ślepiōm, przimierzōł, strzimoł dych, jak niy pierdolnie ze rubyj ruły. Kupa smōndu, w lufcie furgajōm drzewniane kōnski i kłopcie ziymi, a ôdgłos eksplozyje poniōs sie echym po cołkim lesie. Echo ucichło, smōnd i kurz ôpŏd, na pojstrzodku łōnki tego świetlŏka ôstała ino dziura, ze wtoryj szoł smōnd. Tyn jiger podlazuje ôpaternie ku tyj dziurze, zaziyrŏ, kukŏ rajn i czuje lekuśke klupanie po plecyskach. Ôdfuknōł jak ôparzōny i niy uwierziōł swojim włŏsnym ślepiōm. Za nim styrcy bali ani ździebko niysztychniynty niedźwiydź, kery tak zaziyrŏ na niego ze zadziwiyniym we ślepiach i rzōndzi: „Wiysz, chopie, tak ci sie medykujã, eźli ty sam tukej richtig przilazujesz ino skuli gōnu, skuli polowaniŏ?” Ojgyn z Pniokōw.